Cześć moi drodzy, witam wszystkich, z tej strony Rafał, kanał Rafi Bricks. Słuchajcie, dzisiaj otworzymy sobie kolejne pięć saszetek minifigurek kolekcjonerskich, seria dziewiętnasta, numer katalogowy siedem jeden zero dwa pięć. Katalogowo bodajże siedemnaście złotych, niestety seria niedostępna w Polsce, ale mi udało się kupić go, słuchajcie, czy je w sklepie, zobaczcie, Klockowo, więc zachęcam, w w w kropka klockowo kropka p l. Bardzo miła pani, ma tam minifigurki, saszetki i w cenie katalogowej po siedemnaście złotych można je tam kupić. Zanim jednak zacznę otwierać, słuchajcie, minifigurki, wczoraj opublikowałem film, w którym pokazywałem paczkę Mystery Boxa od Pawła z kanału Paweł Łączy Klocki. No i dostałem od niego taką figurkę i Paweł w komentarzu napisał mi, że, moi drodzy, z tyłu zamówił w Legolandzie napis Rafi Bricks. No i jest dokładnie tutaj, słuchajcie, wygrawerowany napis Rafi Bricks. Je, ja niestety robiąc film nie popatrzyłem z tyłu na tą minifigurkę, no i powiedziałem, że minifigurka trafia do Mystery Boxa, no i dlatego ta unikatowa figurka, którą dostałem od Pawła, trafi do Mystery Boxa, więc ktoś będzie miał minifigurkę z napisem Rafi Bricks. Tymczasem, słuchajcie, otworzymy sobie kolejne pięć minifigurek. Wcześniejsze minifigurki, które otwierałem, ustawiłem sobie tutaj. Jak widzicie, na dzień dzisiejszy mam siedem minifigurek, brakuje mi dziewięciu, no i też w klockowo kropka p l można te figurki kupić z wyboru, no i zobaczymy, czy dobrze one zostały przez ekspedientów czy pracowników tego sklepu wymacane i oznaczone. Zobaczmy, słuchajcie, co tutaj mam w pierwszej saszetce. I w pierwszej saszetce, jak widzicie, mam, słuchajcie, panda miś i mamy tutaj misia tęczowego, więc nie jest to powtórka, z czego się oczywiście bardzo cieszę, no bo po to też kupowałem te minifigurki nie z wyboru, żeby właśnie, słuchajcie, mieć kompletną serię. Na razie kupiłem pięć, no i w kolejnym tygodniu pewnie zobaczycie kolejny opening ostatnich minifigurek, które będą brakowały mi do kolekcji. Jeżeli tutaj, słuchajcie, zobaczcie, zapasowo dostajemy jedno takie jasno-pomarańczowe serduszko, no i panda miś trafia do mojej kolekcji, natomiast ulotkę dajemy sobie z boku i saszetkę. Dobra, słuchajcie, kolejna minifigurka.
Tak jak mówiłem, w sklepie Klockowo, ci co są z Krakowa, no to mogą podjechać i sobie kupić po siedemnaście złotych, a myślę, że wkrótce również i na stronie się pojawią. No i tutaj mamy, słuchajcie, rugbystę, no i jest opisane rugbysta, czyli znowuż się zgadza, dobrze oznaczona minifigurka i rugbysta widzę, że ma dwa wyrazy twarzy. Jeden taki mocno obity, drugi uśmiechnięty jeszcze przed meczem, ale to, słuchajcie, dokładnie figurki będziemy omawiać w momencie, kiedy będę omawiał tą serię kolekcjonerskich minifigurek. No i rugbysta to jest numer trzynasty. Kolejna, słuchajcie, trzecia minifigurka. Otwieramy. Mam nadzieję, że tutaj nie ma żadnej pelerynki, którą obetnę. Zobaczymy, co mamy w środku. W środku mamy programistkę. I słuchajcie, zgadza się, jest programistka. Chociaż zobaczymy, czy uda mi się ją złożyć. Tutaj chyba będę musiał sobie pomóc instrukcją, bo widzę, że ma ona dużo elementów. Więc zobaczymy, jak ona ma wyglądać i co ona też ma mieć. A, ona ma takiego, słuchajcie, jakiegoś robocika. I tutaj ten robocik ma brick jeden na jeden z nadrukiem. No i tutaj coś, co ma imitować takie jakby gąsieniczki. Tak prezentuje się ten robocik. No i ona tutaj ma laptopa i programuje tego robota. Również, słuchajcie, dwa wyrazy twarzy. Jeden z zamkniętą buzią, a drugi z rozdziabionymi ustami. No i tutaj fryzurka, która chyba była nowością w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no ale mogę się mylić. Ok, i tu już widzę, że będzie kłopot z umieszczeniem tego robocika w ramce, ale myślę, że będzie ona go tak jak na zdjęciu trzymała w ręce, a w drugiej jakoś spróbuję jej umieścić laptop. I pani programistka ma, moi kochani, numer pięć, zatem stawiamy ją pod numerem pięć i otwieram kolejną saszetkę, czwartą już z pięciu, które kupiłem. I w kolejnej saszetce mamy galaktycznego łowcę, opisany bardzo ładnie.
Nóżki, torsik. Tutaj mamy, słuchajcie, naramienniki. Zobaczymy tylko, czy to do tyłu się zakłada dokładnie. I teraz tutaj mamy jakiś nadruk z tyłu i nadruk twarzy takiej niebieskiej z przodu. I tak prezentuje się tył. Dodatkowo ma tutaj hełm. Tutaj ma jakiś pistolet blasterowy. I tutaj ma list gończy w poszukiwaniu minifigurki. Dobra, słuchajcie, i to ma numer jedenaście, czyli stawiamy go sobie tutaj. I ostatnia minifigurka z dzisiejszych zakupów, piąta, moi drodzy. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. I w środku mamy strasznego rycerza. Oczywiście jest opisane i tutaj z tą tarczą, czyli jest to z tego co widzę numer trzy. I tutaj, słuchajcie, zakładamy mu bardzo ładne nadruki, jeżeli chodzi o zbroję i fajne kolory. Ten taki miętowy kolor, to ci, co oglądają mój kanał, wiedzą, że bardzo lubię ten kolor elementów Lego. No i tutaj ma on, słuchajcie, tarczę w ręku i w drugiej mamy miecz, również taki przeźroczysty niebieski. Piórko również jest niebieskie i o dziwo, słuchajcie, nie dali zapasowego piórka, tylko dali zapasowy niebieski miecz, za co wielki plus. No i rycerz ma numer trzy. Na dzień dzisiejszy dwa, trzy, czterech minifigurek mi, słuchajcie, brakuje. Tak, numer dwa, numer cztery, numer dziewięć i numer czternaście, więc w przyszłym tygodniu sobie podjadę i pewnie kupię brakujące cztery minifigurki i otworzymy je sobie na kanale. Moi drodzy, na dzień dzisiejszy to wszystko. Jeżeli film się podobał, zachęcam do zostawienia łapki. Odwiedźcie, moi kochani, sklep Klockowo, bo jak widzicie, można tam kupić minifigurki z serii dziewiętnastej, która jest niedostępna w Polsce. No i bardzo fajnie, że są one opisane. I tutaj, słuchajcie, jest jednak, czuję, moi drodzy, jest drugie piórko, jest dane, więc i miecz, i piórko mamy zapasowe. Do usłyszenia, cześć!